Potem jeszcze tylko trzy konkurencje.
Połowa.
Więc luz. Będzie jak koniec.
Czemu ten wyższy zawsze wchodzi tu? Zamiast
Specjalnie to robił.
No.
Mapki nie czytali.
No, od tego się wziął Powała, tak?
Poszła faktura na grafika, żeby mapkę zrobić.
Stop! Stop! Na środek! To mów, żeby nie łapać. Bez pięć. Walka!
Koniec czasu! Zero. Dobrej drodze.
Spierdalaj.
Na dobrej drodze do dogrywki. Panie prokuratorze, spokojnie.
Ty przebranżowiłeś się?
Nie. Przemek się tak śmieje. Coś ci później zarapuje.
Właśnie, ale to jest znany raper. A on będzie pisał Disney teraz właśnie.
Chyba już, nie?
Jak widać, że gotowi, gotowi, no. Kurde, może by to na środę prowadzić dwie rundy to
Walka!
Dla mnie?
No faktycznie nam ciągnie.
Ja on lubi robić efekt taki, wiesz, dekoratywny.
Stop!
Trzy, dwa.
Nie chcę nic mówić. Nieśmieszne!
Panie prokuratorze, pół minuty zagrywki dla pana.
Trochę jednak śmiesznie.
Nie!
Nie, ja się bawię przednio.
Ale co ja wam poradzę, no.
A zamieńcie się miejscami. Nie, dobrze jest. Marcin też jest wysoki.
Walka!
Dawaj, Benek, dawaj!
Mamy przewagę?
Chyba dwie minuty.
Jeszcze jak się właśnie tak ustawiają, to ten niższy sufit wizualnie bęka robi wyższy, nie?
Jeszcze jedna, ale robimy chwilę przerwy.
Jeszcze nie umarli.
Marcin.
Nie mogę dać!
Dogrywka?
Nie, tak czekamy sobie.
To jest nie cel w sumie, to...
No, dawaj tego Kerchera.
Czy ustawmy go sobie tutaj do sędziowania, naprawdę.
Wziąłem zapasowe broń.
Jak będziemy robić zdjęcie, to nie zrobimy fotkę.
Możemy Francuzek?
Nie wolno tak mówić.
Ale co, no ma jeden, jeden jest na świecie. Może jeden kolega, ale...
Taki ładny porządek zrobiłem, że się
To tak jakbyś sobie po na początku lat pięćdziesiątych w Polsce robił żarty z nie?
Właśnie potrzebuję na zmianę.
Nie wiadomo kto sędziował.
Ubieraj Bernard trochę hełm.
I rozstrzygnijmy to, okej?
A masz
To do mnie?
Nie,
Marcin, chodź.
Kiedy ten przepis powoduje dużo rozcinania, dawaj.
Walka!
Walka!
Jest. Walka.
No, no, tak wygląda. Lecisz, Benek, lecisz, lecisz, lecisz! Nie cofaj się, bo on na wycofaniu
Dawaj, Marcin!
Stop! Trafił! Już nie trzeba robić dogrywek.
Janusz, ty mówisz, żeby się nie cofał, żeby nie był nisko nad sufitem, tak?
Jeszcze Zobaczycie, trafił w sufit i już nie będzie jedna. Już jest rozstrzygnięte.
Tak!
Mówiłem.
Ha!